Witam w trzecim odcinku gry Sackboy Wielka Przygoda, w którym będziemy rozpoczynali kolejny etap gry. Czyli wchodzimy tutaj do tej dziury. No i okej. No okej. Moje kostiumy, dobra. Wybieramy w ten kostium. No i gra się ładuje. No, jakiś nowy boss widzę. No dobra, czyli lecimy. Dobra. Raz, raz, jeszcze raz. Dobra, zebraliśmy. A, co to było? Niech sobie przypomnę. Raz. To chyba można będzie przycisnąć to jakoś. Nie, wkurzony jestem. Dobra, ciągniemy, ciągniemy. Czyli R2. Dobra, nas tam muruje może iść dalej. Zobaczmy, co tutaj jest. Czy tam było, można by było się dostać? No. I tu jeszcze jakieś kule można zdobyć.
No, najpierw tego pajaca będę musiał pokonać. Naciągniemy mu ogon. No dobra, kolejne kule zdobyte przez to zwierzę i tutaj no mamy jeszcze jakieś kulki złote. I tak o, możemy tędy przejść, ale tutaj na górę nie wskoczymy. Udało się. Dobra. No i kolejne tutaj wejście na górę jest. Nic tutaj nie ma więcej. Aha. Skocznię mamy. No to trzeba jakoś, aby to zebrać, no to będzie trzeba naciągnąć do końca. No dobra, tym razem udało się. No i trzeba teraz zobaczyć, co tam jest. I tam jeszcze coś można znaleźć. Dobra, udało się. Nic ciekawego tutaj nie ma. A jest kula. No i będzie trzeba kolejną przeszkodę pokonać. No, nie udało się. No, całkiem prosto było. Fajnie. Jak to można by było zebrać?
Jednak da się coś to zdziałać. Można tego potworka wkurzyć. Ale chyba się nie da pokonać. No idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj jest. No, nie ma drzwi jak na zamek. Jak w namiocie. Bardzo fajne. To zrobili. No kurde. Dobra, naciągniemy mu ogona. A gdzie jestem? Wpadłem gdzieś do dziury. No dobra. A przynajmniej nie muszę pokonywać. O. Kolejna znajdźka. No i jakiś złoty kul. Aha, no ale się nie da wejść. I co tutaj jest? Można tu pójść tędy. No i na dole. A jeszcze mamy coś takiego do znalezienia. Czyli kolejna kulka. To wygląda na jakieś drzwi. Dobra, to skrzynię będzie trzeba rozwalić. No, strój samuraja jest bardzo dobry. Tędy na pewno nie wejdę, ale za to jest inna droga. Zobaczmy to. Nie udało się. A, jeszcze tam nie byłem. Zobaczymy. Może tutaj jakaś...
Może trzeba kilka razy skoczyć na to, aby... Nie, nie da się chyba z tym nic zrobić. Wystarczy tu na to poczekać. Tutaj nic nie ma ciekawego. Tu jeszcze coś można znaleźć. No i dobra, gdzieś tutaj powinna być jakaś skocznia, mi się... Aha, wystarczyłoby pójść do końca. Tędy, tędy. Dobra, naciągamy ogona mu. Jak można by było tam na górę się dostać? To właśnie jest ciekawa zagadka. Zaraz, tam jest chyba, mi się wydaje, poduszka. A, i ostatnia kula. Niestety spadłem. Ale zaraz, tutaj też są poduszki. No nie. Wpadłem akurat w tą dziurę. Zaraz zobaczymy, w którym miejscu... A, tutaj. Czyli to będzie można zebrać. Dobra, mamy to. Na pewno będzie miał guza po moim skakaniu. O, latarnia na muchy. Bardzo dobra sprawa. Przydałaby mi się taka w domu. Ciekawe, czy działa też również na komary. No dobra. Nie, w ostatniej chwili nie chwyciłem. Dobra.
No i dobra. I tu będzie chyba już koniec misji. Bo tam pisze dalej finish. No i mamy ukończony poziom. No. No, czegoś mi tam zabrakło. Niestety. Jednej kulki jeszcze nie zabrałem. No dobra. Ale to kończymy. No i będziemy się żegnać i będziemy się widzieć już w następnym odcinku. To akurat filmiki będą króciutkie. Klucze do sukcesu, czyli w tym odcinku. I coś tutaj się pokazało, ale nie wiem, co to w ogóle jest. Ostatnio. Tutaj jest u Zomzoma, czyli sklepik nasz. Tutaj jednej kuli brakuje, tam kuli brakuje. Tutaj trzy kule będą potrzebne. I tu będzie coś jeszcze. Co tam dalej? Mamy jeszcze dosyć sporo. No to dobra, więc żegnam was. No i jeżeli mój filmik się wam podoba, no to możecie subskrybować mój kanał lub dawać łapki w górę. Oczywiście. No to więc to cześć i zapraszam do moich kolejnych odcinków z tej gry.